Nie śmiej się, tylko podchodź poważnie do sparingu. Kuba, lewy prosty, lewy prosty, Kuba. Szybki lewy prosty, tak jest. Na Majkuta chodzisz w lewo, tak jest, dokładnie tak. Luźne, luźne, panowie, uczymy się, nie bijemy, mocniej bijemy, więcej ciosów, nie? Tak, proste, Kuba, proste ciosy. Tymek, co to jest z nogą? Zaatakuj lewy, ale co się wycofujesz? Lewy na dół, lewy na górę. Do przodu ciosy. Nie czekaj, nie czekaj. Po zwodzie, po zwodzie. Krótki zwód, długi lewy. O, widzisz, no. I po co odskakujesz? Pracujesz, pracujesz. Luźne, luźne ciosy, tak jest. Nie do tyłu. O, widzisz. Pracuję, pracuję lewa. Po zbiciu jest cios. Nie zbicie i odskakujesz. Nie w powietrze, Kuba, nie w powietrze, to musi dojść ten cios. Nie do tyłu. Lewy prosty do przodu z krążkiem. Tak? Tak jest. I pracujesz, pracujesz tą lewą. Raz góra, raz dół. Balans, balans, balans. O, tak jest, trzy ruchy, tak jest. Luźniutko, tak jest. Chodzimy. Wysoko, tak jest. Szybciej, szybciej te ciosy, luźniejsze, panowie. Luźniej, a szybciej bijemy. Wbijamy i już, tak. Nie w koło, ty garniesz go w koło, zachodzisz. O. On w prawo, ty w lewo. No, tak jest. Lewy na górę, prawy w dół. Kuba, nie skacz tyle, zadaje się luźno, balans i krok cios, tak jest. I do przodu, do przodu ciosy. Nie do tyłu, tak jest. I z bloku jest cios. Blok cios. Ale ty nie skakaj tyle, tylko zadaj więcej ciosów, luźniejsze, tak jest. Lewy odskok, lewy, prawy. Znowu idziesz, o to chodzi. Nie zmieniaj pozycji.
5 sekund.
Proste, proste ciosy, Tymek. Tak jest. Góra, dół, góra, dół pracuje, tak jest.